Siedź. Nie mały. Siemano, buongiorno. Zaczynamy dzisiaj łowienie na takiej małej rzeczce. Widzimy się za chwilę. Do zobaczenia. Będę chciał takie dwa miejsca wypróbować. Pierwsze już jest nawet widoczne w jakimś stopniu. Zobaczymy, co się wydarzy. Tak. I standardowo jakaś przeszkoda musi być. Nie ma lekko. Jak się wypierdzielę. Dobra. Idziemy dalej. Coś tu mamy wygniecione. No ale ogólnie widzę, że jest buszne, straszne. Dobra. Czas coś przygotować. Zanęta truskawka. Ziemia. A miałem taką końcówkę ziemi torfowej. To mówię, zapodamy. Śmieci zaraz sobie gdzieś weźmiemy, odłożymy. Jakiś kawałeczek takiego pieczywka fluo może. Totalna zabawa, żeby był kolorek. Teraz tak, woda z kukurydzy Bonduelle. Ale truskawa ładnie pachnie. Szybki montaż wędki. Podpóreczka gotowa. Jedna podpórka. O. Tutaj.
Oczywiście gotowy przypon. Jestem zbyt leniwy. A sprawdzają mi się nawet te zdajwy. Haczyk 12. Odplątamy sobie. Chyba to jest 50 albo 70 cm. Ale 50 jest w zupełności wystarczające. Cyk, pyk. Coś nam tutaj bąbelkuje przed nami. Zobaczymy co. Jedna kukurydza na początku. Wędka standardowo flagman. Pikerek. O, wystarczająca do 40 gram. Fajnie się zachowuje. No coś mamy. O. Maluszek. Pierwsza rybka za nami. Ale to jest dobry znak, bo znaczy, że coś podeszło. Na razie to na jedną wędkę, bo na dwie to sobie nie poradzę nawet. Znalazłem taki dołek właśnie do połapania kleni jazi. Dzisiaj będę planował jeszcze z 2-3 miejscówki tak obskoczyć, jak nie będzie deszczu. Bo no jestem pierwszy raz tutaj, nie? Z tej strony. Rzut to taki bardzo bliski jest. Ale już ładnie sobie ustawiamy wędkę. I szybka reakcja, bo tutaj to brania są co chwila. Leci? O, ładniejsza. Ciekawe, czy tam tak podbierzemy. Czy już tutaj próbujemy. Jak pęknie wędka, to... Oj, mamy. Już troszkę większa ryba. Głęboko zajadła.
O, zapowiada się dobry dzień dzisiaj. Druga ryba już. Nie jest to jakiś tam nie wiadomo za olbrzym, ale już się fajnie walczyło. Tylko mam tak wysoki brzeg, próbuję to wyciągnąć wędką. Jak rąbnie, to będzie kicha. O, mięciutka kukurydza, fajnie. Ciężkie jest łowienie tutaj w tych miejscówkach. No ale na razie nie ma czasu tak na Wisłę. To właśnie wolę tutaj gdzieś wyskoczyć. 2-3 godzinki na tej jeziorce połapać te ryby. O, nie ma nic? Nie ma nic. 2-3 godzinki spróbować połapać i zawijka. Kukurydza jakaś zmaltretowana. Tu chyba coś było, a tak jakiś. O, jaka ładna kukurydza. Sam bym zjadał. Co dopiero ryby. Tak. Naciągamy. Ale powiem wam, że rok temu to była taka miejscowa. Taki dołek. A teraz jakoś tą rzekę podrównali. Jest tam może ze 2 metry, ale wąsko. Lipa, bo trochę się nastawiłem tutaj też na większe ryby. Raczej ciężko to. Chyba że coś tam gdzieś spod korzenia jakiegoś wypłynie. Na zmianę koszyczka. Zobaczymy, czy mamy jakąś 30, 15, 10. Uuu, niedobrze. 30 jest jedna. Jak mam jedną, to lipa. Mam dwie dwudziestki. Raczej zawsze tu łowiłem na ten. A więcej zanęty wejdzie. I rzucimy sobie w inne miejsce teraz. Będziemy polowali pod tamtą wysepkę. Z drugiej strony, wędka to się gnie. To chyba już jej maks. Wędeczka. Pod wiaterek ładnie wszystko gra. Bo już ryba siedzi. O, już siedzi ryba. O nie, fajnie. Nie mała jakaś. No. Podbierzemy cię tu jakoś w miarę.
Ciężko. Ciężko to z podbieraniem w ogóle ryb. Pyk. Taka rybunia. Ale od razu strzał jest, nie? Także mamy trzecią rybę. Dobra. To polujemy dalej. Dobra, szukam kolejnej miejscówki. Tam ponad godzinkę próbowałem. Trzy ryby złapałem. Teraz bobry mi tutaj wytyczyły szlaki, żebym się nie wpierdzielił gdzieś tylko jakiś dół. Przejdę sobie jeszcze tak. Zobaczymy, ile będę miał siły. Siedź. Nie mały. Mamy piękną rybkę. Razem chyba jazik. Oficjalnie już się pożegnałem z wami, ale jak wracałem, wpadłem na pomysł, żeby porzucać koło takiego mostu jeszcze. Wow. Wow. Ale strzał. Ale piekielny. Taka mała rybka. Moi drodzy. A strzał jakby to była jakaś klenik. A wędkę prawie ściągnął do wody. No popatrz jeszcze do kamery i płyń. Siedzi. Patrzcie. Fajna ryba. Krzaki. W krzaki wchodzi. Oj, podbieraczek sobie weźmiemy. Coś do wypinki sobie weźmiemy od razu.
No i kolejna sobie sama oczywiście wyszła. Nie zdążyła nawet, żebym jej pokazał. Nawet nie przeszkadza im ksiądz. Czas się pożegnać. Tutaj zakończyłem na tej miejscówce. 8 rybek na koncie. Ciekawy dzień. Tak naprawdę ta zanęta truskawkowa dała radę dzisiaj, nie? Zbieram się już do domu. Starczy tego dobrego. Dzięki bardzo za oglądanie i pozdrawiam do następnego. Następna wyprawa już nad Wisłę. Prawdopodobnie Czerwińsk. Zdrówki.